trzydziestego stycznia. Zwyciężająca łaska. Chociaż widziałem jego drogi, jednak uleczę go, poprowadzę go i znowu udzielę obfitej pociechy jemu i jego żałobnikom. Izajasza pięćdziesiąt siedem, osiemnaście. Ucz się doktryn z tekstów biblijnych. W ten sposób lepiej zapamiętane karmią duszę. Na przykład naucz się z tekstów o doktrynie nieodpartej łaski. Tym sposobem zobaczysz, że nie oznacza to, że jest niemożliwym opierać się łasce. Znaczy to, że gdy Bóg zdecyduje, może pokonać i pokona ten opór. Na przykład w Izajasza pięćdziesiąt siedem od siedemnastego do dziewiętnastego Bóg karze swój nieposłuszny lud, smagając go i ukrywając swoje oblicze. Z powodu jego niegodziwej chciwości gniewałem się i smagałem go, ukryłem się za moim gniewem. Werset siedemnasty. Lecz oni nie odpowiedzieli, nawracając się. Trwali na złej drodze, opierali się. Lecz on, odstępca, poszedł drogą swojego serca. Werset siedemnasty. Tak więc możliwym jest opierać się łasce. W rzeczywistości Szczepan powiedział przywódcom żydowskim: Wy zawsze sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu. Dzieje apostolskie siedem, pięćdziesiąt jeden. Co w takim razie robi Bóg? Czy jest bezsilny w przywiedzeniu tych, którzy stawiają opór do nawrócenia i bycia kompletnym? Nie, nie jest on bezsilny. Następny werset mówi: Chociaż widziałem jego drogi, jednak uleczę go, poprowadzę go i znowu udzielę obfitej pociechy jemu i jego żałobnikom. Werset osiemnasty. Tak więc w obliczu krnąbrnego, opierającego się łasce odstępstwa, Bóg mówi: uleczę go. On znowu udzieli. Słowo tłumaczone znowu udzielę oznacza uczynić całym lub kompletnym. Jest ono powiązane ze słowem szalom, pokój. Bycie kompletnym i pokój są wspomniane w następnym wersecie, który wyjaśnia, w jaki sposób Bóg zawraca opierającego się łasce odstępcę. Czyni to, stwarzając owoc na ich wargach w postaci słów pokój, pokój, szalom, szalom, dalekiemu i bliskiemu, mówi Pan, ja go uleczę. Werset dziewiętnasty.
Bóg stwarza to, czego brak, pokój, kompletność. W ten sposób jesteśmy zbawieni. I w ten sposób jesteśmy przyprowadzani z powrotem z odstępstwa, znowu i znowu. Łaska Boża triumfuje nad naszym oporem przez stwarzanie uwielbienia tam, gdzie ono nie istniało. On przynosi szalom, szalom bliskiemu i dalekiemu. Kompletność, kompletność bliskiemu i dalekiemu. Czyni to przez znowu udzielanie, to znaczy zastępowanie choroby oporu zdrowiem poddaństwa. W doktrynie nieodpartej łaski nie chodzi o to, że nie jesteśmy w stanie się opierać. Jesteśmy w stanie i tak też robimy. Chodzi o to, że gdy Bóg decyduje, pokonuje On nasz opór i przywraca posłusznego ducha. On stwarza. Mówi, niech stanie się światłość. On leczy, prowadzi, przywraca, pociesza. Dlatego nie chlubimy się nigdy z tego, że powróciliśmy z odstępstwa. Padamy na twarz przed Panem i z drżącą radością dziękujemy Mu za Jego nieodpartą łaskę, która zwyciężyła wszelki nasz opór.